Dobra, gdzie by tu kamerę ustawić? Może tutaj? Może tutaj. Hmm. No, zobaczmy, jak to się będzie sprawdzało w tym miejscu. Ja sobie jeszcze też szybciutko wstawię na YouTube, na tym, na Facebooku informację, że coś tam nagrywam. Bo to tak spontanicznie wyszło troszeczkę. Mówię, o, jest ten Call of Duty, to sobie sprawdzę, nie? <laughs> Także szybko informacja dla Facebooka, że jestem na żywo. Kanapowicz sobie łupie. Propos, nowe słuchawki mam. Turtle Beach. Grałem wczoraj trochę i fajnie, fajnie, naprawdę spoko. Jestem ciekaw, jak z mikrofonem będzie, dlatego też jest ten stream <laughs> właściwie. Okej, szybka informacja. Bardzo przepraszam, że ktoś... A, ktoś, ktoś to będzie oglądał, to jeszcze raz, jak już to zostanie nagrane live, to sobie to posłucha, co teraz mam do powiedzenia. Ale pozostali nie będą musieli się z tym męczyć. Także ona pisze, zapraszam na żywo kod M W dwa teraz. No i tyle. Mm. Z dużych liter przydałoby się, nie? No, a bo dobra. Opublikuj. I heja, i lecimy. Aktualizacja? No nieważne. Eee, inwazja. Nie, po prostu dawać tutaj, ma być rzeźnia. Traktuj wszystkich z szacunkiem. Czekaj, zasady postępowania. Pomóż nam zbudować przyjazną, bezpieczną ee, i otwartą dla wszystkich grę, akceptując wszystkie punkty regulaminu postępowania Call of Duty. Aha, czyli nie ma gnębienia na tle rasowym, tożsamości i ekspresji płciowej, orientacji seksualnej, wieku, kultury, wiary, zdrowia fizycznego, psychicznego, kraju pochodzenia. Nuda. <laughs> Rywalizuj uczciwie. Tryb rywalizacji jest kluczowy dla wrażeń z rozgrywki Call of Duty. No, uczciwie musi być. Zachowaj czujność. Przyjaznym, przyjemnym środowiskiem. Trosce o komfort gry, gry gracze powinni korzystać z narzędzi w grze, ilekroć będą świadkami nieprzyjemnych incydentów.
Nieważne. Eee, po prostu lecimy. Invasion. Cholera, czy w takim razie jak jestem tutaj live, to czy ludzie, którzy będą ze mną grali, będą słyszeć to, co mówię? To trochę lipa. To tak troszeczkę dziwnie będzie. Wyszukiwanie meczu. Jakiś ping wysoki miałem chyba na chwilę. Dobra. A mogłem napisać, że to na P S pięć, nie? O, to się sprzedaje teraz. Dobrze, a nie, że na P S cztery. No, ktoś to ogląda mnie. Siema. Kimkolwiek jesteś. <laughs> Okej. Mm. Dobra, ale jak tu zmienić szybko nazwę? Tego nie wiem. No, kiedy zaczniemy? Ile jeszcze? Pięciu graczy, sześciu. Tak co chwilę się waha, siedmiu. O, to ludzie odpadają. Zobaczymy, co z tego będzie, nie?
A i piętnasty poziom M cztery.
Co?
Siema.
Ale o, o czym wy mówicie? O broni?
Ah ja, auch mal.
Mhm.
Und das andere so gelassen auf
Ja, das schießt er schneller.
Dobra.
neunundneunzig.
Rusznikarz.
Ja.
O kurde.
Co my tu mamy, kurwa, ciekawego?
Äh, wenn er L zwei, äh, wenn er L zwei und R zwei runter machst, dann geht er schneller ins Visier.
Rozumek. A, nie zdążyłem.
Nie.
Kogoś nam tutaj dobrało do drużyny. Gadatliwego. No co? Ty szturm i jazda.
Ich würde mir auch angewöhnen, mit R eins und L eins zu schießen.
Jasne.
Hallo?
Ja, hatte ich auch, hatte ich auch umgestellt ein paar Tage, aber ich komme damit gar nicht zurecht, ey.
Hi.
Ja, aber eigentlich schnell.
<laughs>
Aber hier kann man pingen, das ist ja geil.
Ja, chillig.
Was ist das denn jetzt hier für eine Riesenmap, Alter? Für, Digga, das ist doch nicht diese Kacke hier.
O kurde, nieźle.
So, seid ihr bescheuert? Wenn ich auf der, wenn ich auf der kleinen Map noch nicht mal Aim habe, Alter, was soll ich denn hier machen von tausend Meter Entfernung?
No, fajnie działa ten pad. Całkiem spoko.
Bei mir habe ich das Gefühl, dieses Ganze hier ist wie Battlefield, Ach, Digga, hier kommen Bots und so ein Scheiß.
Uuu.
Ach Mann, ey.
A ja będę lamił. Okej. Ale to wrażenie z pada jest super. Fajne, wibra- fajne wibracje, naprawdę spoko.
Ja.
Dostał.
Rennen Bots rum.
Aż mi się ręce zaczęły pocić. <laughs> Ło, co tu się dzieje z tym cieniem?
Snipe jetzt mal.
Digga, Digga, ey, diese Bots, die nerven, Mann. Ey, die ko- hier rennen zehn Bots auf einmal rum, Alter, und ballern dich sofort um.
Elegancko. Gram z Niemcami. <laughs>
Och, Mann.
Erzählen die Botkills denn auch, oder? Was ist das hier?
Ahnung, Digga, das sind Team
To nie moi.
Bots auf einmal weg, Mann.
Nie wiem, czemu pad mi tak wibruje. O, to może skoczyć.
Ey, Digga, das ist echt.
Ajajaj. Czy to nie... Wydawało mi się. <laughs>
Ja.
Wow. Ej, graficznie nawet fajnie. Plecy! Wow.
Mann, ich weiß gar nicht, welche Gegner und wer Bots sind, Digga.
Jak mógł się tu uleczyć? O! O! Przeżyłem, przeżyłem. Heal me, guys.
Boah. Boah, dieser M P ist stark, Alter. Mit diesem flachen Visier oben drauf. Toll, eine Drohne bin ich verreckt. Ah, ich hab eine Drohne. Nice.
Zmieniłem tryb na semi na auto. Nawet nie wiem kiedy.
<clears throat> Digga, wir zocken gleich schnelles Spiel, bitte.
Fantastycznie.
Ja, beruhig dich. Machen wir. Man muss ja mal testen hier.
Wow, nie to.
Boah, wir müssen noch snipen.
Snipen Bock, sagst du?
Jo.
<clears throat> Selbst Quickscope ist komplett aus dem Spiel genommen, weil du das gar nicht machen kannst.
O, ktoś tam, nie, nieważne. Tam ktoś wali ostro.
Mann, ey, man rennt hier fünf Jahre bis...
O, asysta. <laughs> Szybkie dłonie. That's what she said. Uuu. Mam cię.
Ja, ich... Alter, Alter.
O, trafiłem. Ajajaj. Chyba głupie miny muszę robić, ale nieważne.
Marschflugkörper.
Nie.
Digga, was ist das denn? Ich kann bei dir gar nicht in die Zone mit diesem Kampfdings fahren.
Boah, ist ja schwierig zu lenken.
Co tak lekko mi idzie? Jeszcze się okaże, że z botami gra.
D V W auf hundert oder auf hundertzwanzig?
Ale easy. <laughs> O, lądują chyba. O! Nawet go nie widziałem. Owa reklama. <laughs> Nie to! Znowu to samo. Aj! Czekajcie, a co tu się robi tym? Aha. To się zmienia. Co tu się z tą grafiką dzieje, nie? Przypomnę, to jest P S pięć, nie? Dobra, nie. Jezu, jak się krzaczą cienie. O, uzupełniam amunicję? A nie, chyba mamy pełną. Dobra, lecimy. Chyba Niemcy mnie wyciszyli, bo ich nie słyszę. Koledzy Niemcy grają sami, nie patrzmy na nich. Ło, co tu się dzieje z tą grafiką? Ale spadki. Dostał coś tam, ale, ale przeżył. Nic nie widzę. Cholercia, nuda. Trzeba lecieć tam, niech coś się dzieje. Ja nikogo nie widzę. O, ale słyszę.
Ło, i po co ja tam podchodziłem?
Mhm.
Okej. Okay. Dobra, eee, chyba tam. Wow, wow, wow. No tam są nasi, okej. Okay. To jest dobre miejsce. Tak tutaj walą, a ja tu nic nie widzę. Wow. Co to? Dobra. Ej, ale wygrywamy ostro. O, ho, ho, ho. Kurde, był tam. Ło!
Ja, ne?
Mam cię. Haha, mam cię. Co zrobisz?
Strzały jeden trup, jak ja to lubię.
No. No tak, powiem ci, teraz też pomieszałem i sobie tą M cztery niechcący chyba popsułem. Mhm.
No, nie najgorzej.
So.
No i tak to wygląda. Te masakra ile błędów. Nie wiem, może coś z moim internetem dzisiaj jest. Yy, grafa miała straszne takie przecinki, strasznie się krzoczyła, cienie szczególnie. Momentami było <laughs> bardzo dziwnie. To był pierwszy meczyk. Taka próba, jak wygląda beta. Jak widzicie, u góry beta będzie trwała jeszcze trzy dni. Yy, powiem wam, że lepiej bawiłem się przy Enlisted, które było w plusie jakiś czas temu, niż to.
Dla mnie to jest, Call of Duty jest zbyt przehypowane, zbyt ludzie są nakręceni zawsze na Call of Duty, o Call of Duty to, Call of Duty tamto. A według mnie te mniejsze gry, strzelanki bywają lepsze. Wychodzę z lobby i dziękuję bardzo. Na dzisiaj to koniec. Pora się odprężyć. Średnio. Tak, tak, tak średnio na jeżo, jak na razie. Nic nowego nie dodają. Nic. W sumie co mają dodawać, nie? Tylko grafikę poprawiać. Także kto był, to był. Trzymajcie się. Cześć. <laughs>